Siemanko, z tej strony Kamil, a dziś pozdrawiam Michał, Namaste, Oskar. Jak chcecie być pozdrowieni jak te osoby, napiszcie chcę albo jakiś fajny komentarz. Wszystkie nowe osoby serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. Kliknijcie tak jest pod filmem czerwony przycisk subskrybuj, wam nic nie szkodzi. Klikacie, stajecie sery, przy nim jest taki dzwonek. Otrzymujecie wszystkie powiadomienia o moich wszystkich filmach, jakie nagrywam. Zapraszam na Facebooku grupę Kamil T. A teraz lecimy sobie z naszą gierką. Czas na grę. Jesteśmy już, mordeczki, w naszej gierce. Dawno, a to dawno mnie w niej nie było. I muszę znaleźć, jak tu się gra teraz. Przypomnieć sobie w ogóle. Co gdzie trzeba robić, bo poważnie nie pamiętam nic. Tu się wchodzi, to było to? Chyba nie. To jakieś online, to nie. Gdzieś są moje normalne, czekajcie. Tu jakieś wyścigi, formuła. 4 dni. Nie. Raczej nie. Szukam tego jednego. Dobra, formule pojadę. Trudno, nie mogę znaleźć. A nie chce mi się szukać za bardzo. Late. Pomi. Dobra, jedziemy. Dobra. Niemcem pojedziemy sobie. Start. Coś tam, coś tam, ble, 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 ble. Nie mam czasu na wasze pitolenie. Nie, naprawdę, dawno mnie w grze nie było i teraz wszystko będzie się pewnie pobierać. Później jeszcze po odcinku będę musiał pewnie połowę pobrać. Bo oczywiście jak
wchodzisz na grę po długiej nieobecności, jak były aktualizacje, to musisz wszystko pobierać.
Wcale nie ustawiałem automatycznego pobierania, żeby mi automatycznie wszystko pobierał, ale
po co? Po co? Niech będzie. Niech będzie. Nie wchodzi na grę i pobiera 40 rzeczy.
No najlepiej, panie. Tak to się bawić nawet można. Dawaj, jeden wyścig chcę sobie zagrać. I wtedy zakończę odcinek. Jak zajmę nim pozytywne miejsce. Czekajcie, jak tu się... O! Jedziemy formułą, nie ma co. Już jesteście moi, sorry. Chłopasia, sorry. Już was zaraz dogonię. Mistrz kierownicy wrócił. Dawaj, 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 dawaj. A jak będzie się... O, tak to... Nie, tak gorzej. Lepiej jechać tak chyba. Ej, czemu ich nie mogę dogonić? Co? Ale patrzcie, jakie to jest trollolo. Teraz wam pokażę, czekajcie, o. O nie, teraz przywalę w coś. Tak się lepiej jedzie.
Ale tak to przerąbanie. Ledwo co widzę. To co najważniejsze widzę, ale zakręcę strasznie ciężko. O, właśnie teraz nie widziałem, czy był zakręt, czy nie. Dawaj, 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 dawaj. Ej, czemu ich nie mogę w ogóle dogonić? Why? Dawaj go, dawaj go, dociśnij go w końcu. Gdzie ja pojechałem, ludzie? Dobra, nie tak. O, tak mogę jechać. Mniej więcej wiem, gdzie jest droga, wszystko. Dobra, które miejsce ciekawe? Wygrana! Tak jest! Pierwszy wyścig, pierwsza wygrana. Ej, fajny tryb nawet. Dawaj, dawaj. Później po odcinku będę musiał znaleźć tam, gdzie grałem wcześniej. Pewnie będę musiał pobrać od nowa. Coś tu muszę, panie, jeszcze zrobić, żeby iść dalej. Halo? Spadła mi z reklamami. Nie ma reklamowania się. Dobra. Dziś taki mega krótki odcinek. Innym razem będzie dłuższy. Więc to na tyle. Więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Zostawcie łapę w górę, jak materiał wam się spodobał. Wszystkie nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału. Dzwoneczek, by otrzymać powiadomienia o moich wszystkich filmach. Zapraszam na Facebooku grupę Kamil Ty. Jak chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście wiecie, co macie robić. Jak chcecie pozdrowienia, jak tam ta osoba napisze chce, albo jakiś fajny komentarz. My już się widzimy niebawem. Mówi Kamil. Zmykam się już do szkoły.